Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skinsa. Dzisiaj mamy piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt złociszy. No i mamy nowy event. Retro Revi... Revival? Revival? Jakoś tak się mówi. No, mam nadzieję, że nowy event przyniesie coś słodkiego, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, to macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwadzieścia na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, giftcardy, S M S oraz inne. Jak płacacie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w owym evencie. Standardowo darmowe giveaway, daily giveaway, żeby wbić do daily dwa dolki wpłacacie. E, Daily case co dwadzieścia cztery godziny, darmowa skrzyneczka. No i na samym dole social case'y, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook case. Jeszcze jest mój giveaway, moje dwa giveawaye, które jeszcze się nie skończyły, za dychę i za dwie dychy. Także korzystajcie z kodziku ASAX, wpłacajcie, no i może zgarniecie. A, Król Wzgórza, uczę skina, handel bronią, czyli standardowe tryby to e, event. Także nie będę wam ich e, pokazywać, bo wiadomo, jak one wyglądają. Możecie też zobaczyć w poprzednich filmach, w poprzednich eventach. Lecimy do Stacked Case. Stacked Case cztery dwadzieścia, Gucci Fade, Revolver, In Living, no kolorowo. Dobra, po trzy, fast, let's go. No, średnio widzę to. jedenaście, no tutaj coś sypło. Dycha. siedem. O, mamy to. trzydzieści trzy. A Jester? Ile? A, możemy sobie pozwolić. Yy, podziękuję. Już wolę na normalu kręcić sobie. O, okej. Dobra. Także stacked case. No, blisko rewolwerek tutaj był. O, kręcisz dalej. Rewolwer! Między łotem a kowadłem, ok. Podziękujemy skrzyneczce. Hunter's Case. Driver Glovesy, Black Tie, Print Stream jeden jak i drugi. Teleksik, Kartelek, Mecha Industries. Czarno-białe skiny. No okej. trzydzieści jeden zeta. Oby siadło piętnaście, okej. Okay. pięć zł, jak słabo. trzydzieści cztery. O, dobrze. Leciutki plusik. czterdzieści cztery. Bardzo dobrze. Breeze Dream! Let's go.
Także nadrobiliśmy wszystko, co straciliśmy. Oj, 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 jakoś. czterdzieści jeden, dobrze, kartelek poleciał. siedemnaście. No, osiemnaście zeta. pięć zeta. trzynaście. O, slajcik, trzydzieści jeden, okej. Dobra, ostatnie kręcenie i nic. Lecimy dalej. Barrel Bash Case. dwadzieścia jeden zeta za jedno. Tiger Tooth, Talonik, Aridy, Sport Glovesy, Sport Glovesy Big Game, Westland Rebel, Baskill, We-, Westland Rebel kolejny. O, malutko skinków, może siądzie. sześćdziesiąt trzy zeta. pięćdziesiąt jeden. Nieźle. Kartelek sześćdziesiąt dziewięć. Dobrze. sześćdziesiąt dwa. jedenaście. dwadzieścia cztery. Come on, barrel. Sypnij. O, Westland Factory New i kartelek osiemdziesiąt pięć. pięćdziesiąt pięć, Imperial Dragon. Kolejny Baskill i Executioner. Baskill. No tutaj sypie baskilami. Trzy dychy. Westland Rebel kolejny Factory New. Mortis Factory New. Kartelek. Shapewood, dobrze. Dobra, lecimy dalej. Power Up Case. osiem, trzy. Ale słodkości. Vice. osiem, dziewiętnaście klocka. Aha. Ok. Oby siadło. Proszę. Motyle, karambit, lightning strike, glovesy. Elektryk. No, troszeczkę na minus. Nieźle. dwieście dwadzieścia, git. Elektryk, dwieście sześćdziesiąt siedem, plusik. dwieście sześćdziesiąt cztery. Ej, ładnie. Oj, wykrakałem. O! Neon Rider Electric Hive, sześćset złotych. dwieście dziewięćdziesiąt jeden. dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Syf. O, dwa elektryki. Dobrze. Cztery stówy siadły. Dwie stówy. No, prawie ten neon. dwieście czternaście. sto osiemdziesiąt siedem. Decimatorek Factory New.
Oj, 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 oj. O, Factory New. No, czterysta trzydzieści dziewięć, trochę nadrobione. Trzy stówy. Come on. No, czterysta. Dobra, ostatnie kręcenie. No ten elektryk mógł pójść, a nie. Dobra. Ostatnia. Mystery Case. Paul. O. Jak ja kocham Facebooka. Howl, y, King Snake, Ruby, Slaughter, Crimson, Autotronika. Ten Ruby ile? Okej. Spróbujmy. sześćset trzydzieści. osiem stówek, dobrze, Atomic Alloy. Siad. pięćset. O! Zostawiamy, mamy koła. Dziękuję, dobranoc. Zrobiony odcinek. To? Wow! E, idę na battle. I, e, e, złe, wait, dobra. E, pięć tych hunterów, pięć, nie, po cztery, sorry, memory, po cztery. Eee, ach, Chryste. Gdzie jest ta następna? Barrel Bash. Dobra, Power Up i Mystery. Trzy. Standard. Wierzę w standarda. Skoro tak mi sypie, poproszę. Oj. Ja. Dobra, lecimy. Lecimy, dur. Come on. Uuu. M P siedem Fade za cztery, ze skrzynki za cztery dwadzieścia. No to nieźle siadło. Ale dwa hole. Wow. No na razie słabo. Na razie słabo.
Dobra. Teraz Barrel Bash. Shape Kartel Michaela. Ale nadrobiliśmy. Chociaż trochę. Tego Rosso. Come on, sypnij. Neural Net. Michael ma już powyżej stu, sto dwadzieścia siedem. Ale dopiero pięć dych. Dobra, power up. Glock moda. Stuwa, dobra. Nadrobiliśmy, pięknie nadrobiliśmy. Glock moda kolejna. M W StatTrak. pięć dych. Git. Electric Hype <laughs> poleciał Rosso, nie. Decimator, nie. Electric, dobrze. Dobra, Mystery. Come on. Asimov? Cztery dychy. Okej. O, Atomic. dwieście siedemdziesiąt siedem. Asimov. No i ostatni, last case. Proszę, sypnij. No nie. Niestety nie. Dobra, spróbujmy to samo, tylko że na underdogu. Może na underdogu odda. Ja to i tak jestem na plus. Te dwa hole to by już zrobił odcinek. No, super. Underdoga dałem. dziewiętnaście złotych. Już na dzień dobry. Dobra. O. Kartel, naprawdę teraz? Dobra. I sam dropnął paralaksę. Nadrobił, dużo nadrobił. Slejcik u Adriana. Barrel Bash. Shapewood, dobrze. Ale osiem złotych. Myślałem, że lepszy stan. Nie, nic ciekawego.
Ostatni Barrel Bash. No i znów Adrian. Najmniej. Pink. Z W. Eee, power up. Electric. Dwa razy. Isamu poleciał Electric. Dobrze. Adrian. Dobra. Luz. Mister. Adrianowi. Proszę. O, Chantiko! Aha! Nie, dwa razy Redla, nie. Kałach Azimov? Trzy stówy. Ale to i tak nadal mało, dostałem Traitora Factory, nie zajebi. Atomic. Dobra. Zróbmy tak. Mystery na czterech. Underdog. Zróbmy tak. Może siądzie. Ostatnia bitwa. Proszę, niech im sypnie. Ja pi. To był bardzo zły pomysł. No nic. I tak jesteśmy na plusie. Wiadomo, dwa hule. Także co? To było tyle. Bijcie w giveawaye, moje giveawaye, daily case, social case'y. Bijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.